Modlitwa poranna. Rozmawiaj z Najwyższym Bogiem każdego poranka.
W tej minucie, którą poświęcamy, by rozmawiać z Najwyższym, nie chcemy jedynie prosić. Przede wszystkim pragniemy wielbić. Bo Ty, Panie, jesteś godzien. Godzien być wywyższony, nawet gdy wszystko zdaje się walić. Godzien być chwalony, nawet gdy odpowiedź jeszcze nie nadeszła. Ty jesteś święty, Panie. Jesteś majestatyczny, potężny, sprawiedliwy i wierny. Nawet gdy nie rozumiemy, wielbimy Cię. Nawet gdy boli, wywyższamy Cię. Bo wiemy, że ponad bólem jest Twoja chwała, ponad naszymi zmaganiami Twój tron. Ty panujesz nad wszystkim i żadna łza nie umyka Twojej opiece. Dziś nie zaczynamy dnia szukając błogosławieństw. Zaczynamy klękając z szacunkiem, bo sam fakt, że oddychamy, jest już wystarczającym cudem, by Cię chwalić. Ojcze, Ty jesteś wieczny, pełen chwały, odziany w majestat. Niebiosa głoszą Twoją wielkość, a my tego poranka dołączamy do stworzenia, by Cię uwielbiać. Nie jesteśmy godni nawet wypowiedzieć Twojego imienia, ale Twoja miłość zaprasza nas do Twojej obecności. Jak nie płakać przed Bogiem, który nigdy z nas nie rezygnuje, który widzi nas słabych, niedoskonałych, złamanych, a mimo to nazywa nas swoimi dziećmi. O Panie, co to za miłość, co to za miłosierdzie, które nas dosięga, zanim jeszcze otworzymy usta. Uwielbiamy Cię, Boże, bo jesteś niezmienny, ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Gdy wszystko się zmienia, Ty pozostajesz. Gdy wszyscy odchodzą, Ty zostajesz. Gdy nie widzimy wyjścia, Ty otwierasz drogę na pustyni. Nie ma słodszego imienia niż Twoje, nie ma potężniejszej obecności. Wylej na nas teraz ducha prawdziwego uwielbienia, które nie zależy od uczuć, ale od wiedzy. Pan króluje, Pan żyje, Pan jest godzien całej chwały, całego honoru, całej pieśni. Duchu Święty, nawiedź teraz tę chwilę ogniem i swoją obecnością. Niech to miejsce, ten dom, to serce, które się modli, stanie się Twoim ołtarzem. Powstań, uwielbiający w duchu i prawdzie. Niech łzy płyną, nie ze smutku, lecz z czci. Niech skrucha ogarnie duszę. Niech każda ściana duchowego chłodu teraz zostanie zburzona. Niech twarde serca staną się miękkie.
Niech kolana, które były zmęczone klękaniem, dziś upadną z pasją. Duchu Boży, rozpal płomień, tchnij swoje tchnienie na suche kości. Odbuduj to, co świat próbował zgasić. Naucz nas szukać Cię nie z interesu, lecz z miłości. Pragnąć Twojej obecności bardziej niż jakiegokolwiek cudu. Bo gdy niebo się otwiera, wszystko się zmienia. Gdy Twoje imię jest wywyższone, poruszają się nawet niebiosa. Tego poranka, Panie, pragniemy dotknąć Cię naszą adoracją. Chcemy ofiarować Ci nie tylko słowa, lecz całe serce. Niech nasze życie śpiewa głośniej niż nasze usta. Niech nasze czyny chwalą Cię bardziej niż pieśni. I niech nasza dusza wyzna, Pan jest Bogiem. Pomódlmy się teraz, nie gotową formułą, lecz nagą duszą, z oddanym duchem. Ze łzami, które są cichą modlitwą, Ojcze, uwielbiam Cię, uwielbiam Cię, nawet gdy nie rozumiem. Chwalę Cię, nawet gdy boli, bo Ty jesteś Bogiem i to wystarczy. Przyjdź, Panie, zajmij wszystko, króluj nad moim dniem, nad moim domem, nad moimi decyzjami. Uczyń ze mnie mieszkanie dla Twojego ducha. Zetrzyj moje ślady, napisz Twoją historię. Jeśli będę płakać, niech to będzie u Twych stóp. Jeśli się uśmiechnę, niech to będzie z powodu Twojej obecności. Otwórz moje oczy, by dostrzec Cię w detalach. Otwórz moje uszy, by usłyszeć Twój głos w ciszy. I otwórz moje serce, bym kochał Cię jak nigdy dotąd. Dziś nie proszę o błogosławieństwa, proszę o Ciebie. Bo jeśli Ty, Panie, będziesz ze mną, niczego mi nie zabraknie. Króluj, Ojcze, króluj z mocą. Niech niebo zstąpi na moje życie w tej chwili. Niech ta modlitwa będzie ołtarzem, na którym Bóg wylewa ogień, moc i łaskę. Niech zabrzmi w niebie jako szczere wołanie. I niech Pan będzie wywyższony, teraz i na zawsze. Jeśli twoja dusza zadrżała, jeśli łzy popłynęły bez wyjaśnienia, wiedz, to Duch Święty dotknął cię. To nie był tekst, to nie był dźwięk, to była żywa obecność Boga. On cię zobaczył, On cię usłyszał i On jest tutaj. Ten kanał to coś więcej niż miejsce modlitwy, to spotkanie z tym, co święte.
Tutaj codziennie znajdziesz słowa, które nie pochodzą od ludzi, ale są natchnione, by dotknąć Twojego ducha. Subskrybuj, udostępnij, wróć jutro. Ale co ważniejsze, żyj tą adoracją w każdym swoim działaniu. Niech Twój dzień będzie nieustannym uwielbieniem. Niech każdy gest stanie się pieśnią chwały i niech Pan idzie z Tobą, otwierając drzwi, odnawiając marzenia i wzmacniając Twoją wiarę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.